Cześć, witajcie na kanale zamu kropka p l. E, dzisiaj mamy w planach odcinek o spawaniu. E, temat rzeka, temat i kontrowersyjny, i czasem wywołujący różne emocje. E, my zajmiemy się dzisiaj tą spawarką inwerterową. E, postaramy się pokazać Wam to w najprostszy sposób. O, oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa, z jakimś pokazaniem, jak prosto do tego podejść. Jeśli ktoś nigdy nie miał kontaktu z, z takim, takim rodzajem spawania, a chciałby sobie coś zrobić, nie wiem, koło domu, na działce, to do takich osób kierujemy przede wszystkim jakby taki ten program. Proszę, zadawajcie pytania, lajkujcie, powiedzcie nam, czy to Was interesuje, czy chcecie iść w tą stronę. No i zostańcie z nami, oglądajcie. No więc jeśli chodzi o spawanie elektrodą otuloną, taką jak tu widzicie, my mamy dwa rodzaje, to mamy wybór taki: albo mamy spawarkę transformatorową, albo mamy właśnie taką spawarkę inwerterową, którą się dzisiaj zajmiemy. Przy spawarce inwertorowej no takim plusem na pewno jest to, że ona jest o wiele lżejsza, ma mniejszy przekrój przewodów, mniej na pewno będzie wywalać nam nasze korki, jest bardzo mobilna, bo ona nie jest, nie jest ciężka, można ją wszędzie zabrać i naprawdę jest w samej obsłudze to jest prosta. Miejsce, w którym jakby zaczynają się schody, to jest manualna część tak naprawdę naszego spawania. To jak wyczuwamy tworzenie łuku, jak rozpoznajemy, czy to jest dobre natężenie, czy nie jest dobre natężenie, ale to wszystko w dalszej części. Nasza spawarka inwertorowa, którą dzisiaj postaramy się coś pospawać, to ripper I G B T trzysta piętnaście. Jak widzicie sami, w samej budowie raczej nie ma tu nic skomplikowanego. Tu jest nasz amperomierz, właściwie wyświetlacz tego amperomierza. Tu regulujemy natężenie. Mamy wyjście i minus, i plus. Jedno jest do masy, drugie jest do naszego uchwytu z elektrodą. Do naszej spawarki podłączamy masę, czyli naszą żabkę, jakby ktoś nie wiedział, do minusa. Zawsze do minusa, tak zaleca producent. Podłączymy teraz naszą masę do minusa. Jak widzicie, tutaj jest taki ząbek. W samym wejściu macie takie wycięcie, więc łatwo jest się domyślić, jak to zrobić. I przekręcamy do momentu usłyszenia takiego pstryczka. To poczujecie bardzo łatwo. Druga tak samo.
Na drugim kablu jest nasz uchwyt z elektrodą. Pyk, przeskoczyło i mamy gotową maszynę. To, co musimy wziąć pod uwagę przy rozpoczęciu spawania, to gdyby tak najprościej to powiedzieć, to tak, grubość elektrody, grubość materiału, który będziemy spawać, łączy ze sobą, no i natężenie prądu. Z reguły wszystkie te wartości, na przykład dotyczące natężenia i odpowiedniego natężenia do grubości elektrod, są podane na opakowaniach. Tu widzicie standardową etykietę umieszczaną na elektrodach. Mamy fi naszej elektrody, czyli dwa i pół milimetra, długość trzysta pięćdziesiąt milimetrów, waga jeden kilogram. Jest to waga całego opakowania. Raczej dla osób, które zajmują się tym już tak dość fachowo i umieją to sobie przeliczyć, na przykład spawają dużo i wiedzą, ile potrzebują, ile im schodzi materiału i ile potrzebują takich elektrod zakupić, całych opakowań. Ten kwadrat pokazuje nam, w jakich pozycjach można spawać tą elektrodą. W pionie, w poziomie, jakby widzicie, że mamy tutaj zaznaczone wszystkie praktycznie możliwe rodzaje spawania. W tym miejscu mamy pokazane informacje dotyczące prądu, który może być używany przy naszej elektrodzie. Tu mamy praktycznie wszystkie. Można dowolnie biegunowość ustawiać. Można spawać prądem stałym, prądem przemiennym. Taki zalecany zakres amperażu do tej elektrody jest od pięćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu amper. No i długość łuku czy natężenia łuku, jaki ma być, jakim powinno wynosić, jest wyższa niż pięćdziesiąt woltów. Teraz włączamy sobie naszą spawarkę. Jak widzicie, tutaj na naszym amperomierzu pojawiło się obecne natężenie prądu, jakie mamy ustawione na naszej spawarce. No, zobaczcie tutaj, jakby delikatne ruchy i te przeskoki są dość duże. W tej chwili ustawimy tak mniej więcej na tyle, ile mamy napisane na naszej etykiecie. Hmm. Zamocujemy sobie teraz elektrodę. To też jest taka jedna rzecz bardzo istotna, że ten uchwyt ma kilka jakby różnych ustawień ten elektrody. Ja to może pokażę. Można ją tak, można ją tak, jeszcze inaczej.
To jest przydatne z wielu względów, chociażby z tego, że na przykład do czegoś jest nam trudno dojść, potrzebujemy właściwie podejść do spawu i po prostu wkładamy sobie w takie, jakby w taki sposób, żeby nam było wygodnie spawać. Jakby. Nie ma tutaj żelaznej reguły jakiejś, e, ty sam musisz być pewny tego, co robisz i czuć się z tym bezpiecznie i spokojnie, nie? E, Także to musicie e, sobie sami wyczuć i e, po prostu sprawdzić swoją manualność już w trakcie spawania. Teraz dosłownie dwa słowa na temat tego, co może, może się dziać, gdy dobierzemy sobie e, albo za duże natężenie odnośnie materiału, który spawamy, a co się dzieje, gdy dobierzemy sobie za małe znowuż. Jakby takim najprostszym sposobem chyba rozpoznania e, naszej, e, tego, że daliśmy za małe natężenie, będzie to, że ta elektroda będzie nam się bardzo kleić. E, e, można zaobserwować, że nasz spaw nie będzie się wtapiał w materiał, tylko będzie się bardziej jakby wybrzuszał yy, i bardziej będzie się kleił. Takiego sformułowania się często używa po prostu do, yy, do materiału, a nie będzie go przytapiał. Natomiast jeśli damy za dużo, yy, to możemy być pewni tego, że będziemy mieli mnóstwo odprysków, yy, prawdopodobnie zaraz zrobimy dziurę i, yy, i to też nie jest dobry sposób jakby. Yy, Tą główną wartość, taką, która będzie najlepsza jakby, yy, proponuję popróbować sobie po prostu. Yy, zachęcam do tego, żebyście zaczęli od próbowania i nie nastawili się na to, że jeśli przeczytacie gdzieś na etykiecie i tak dalej, to już tak będzie, nie? Bo yy, szybkość was, waszej ręki, szybkość waszego spawania, to jak będziecie prze, przechodzić po tym materiale, yy, to też są rzeczy, które wpływają na to, yy, czy akurat taki dobór będzie właściwy. Teraz wybór grubości elektrody względem grubości materiału. Niech Was to nie przeraża, jakby to, jak to brzmi i tak dalej, bo to jest dość proste. Jakby mamy do tego specjalne tabelki. Tabelkę Wam załączymy, oczywiście będziecie mogli ją sobie zobaczyć. Jest to tam dość klarownie wytłumaczone i początkiem jakby naszego wyjścia do spawania będzie na pewno zastosowanie się do takiej tabelki. Ktoś na to jakby poświęcił dużo czasu i sprawdził, że to działa. Z reguły, jak tam widzicie na tej tabelce, zobaczycie na tej tabelce, elektroda jest troszkę cięższa niż materiał, który łączymy. Ale tutaj zaznaczę, że znowuż jest tak, że jakby fachowy spawacz jakby będzie miał już to obcykane, będzie wiedział, jak to wszystko robić, a my będziemy próbować i się uczyć. Więc jakby wyjdźcie jakby z założenia, że to jest dobre i my mamy to do tego się dostosować, do tabelki, która jest tam podana, ale próbować i tak będziecie wy sami I musicie się przyzwyczaić. Jakby nie jestem w stanie Wam tego wytłumaczyć tak na sto procent, ponieważ nie znam możliwości żadnej osoby z Was, którą będzie oglądać nasz program. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda te, taki techniczny przekrój takiego ściegu. Jak jednym ściegiem zostały połączone dwa materiały. Użyto tutaj troszkę za małej elektrody, przez to jest jeszcze dużo powierzchni na materiale, którą potrzebujemy połączyć. Więc dokładamy drugi ścieg. Łączymy nasz pierwszy ścieg z krawędzią materiału, który chcemy złączyć w sposób, jaki macie pokazany, i dokładamy trzeci ścieg. Nasz materiał jest we wszystkich miejscach połączony. Wszystkie ściegi się łączą, co nam gwarantuje to, że jest to naprawdę dobra i mocna spoina. Tutaj muszę dodać też coś od siebie, jakby z takiego całkowicie amatorskiego spojrzenia na to. Czasami jest tak, że na przykład urwała nam się noga od taczki czy coś takiego, potrzebujemy to sobie przyspawać, więc nie będziemy jakby, wiecie, bardzo się na tym koncentrować, nie? Jak ten spaw będzie pięknie wyglądał. On ma być przede wszystkim, ma nam połączyć, ma, ma być mocny i ma nam dać pożądany efekt. Ale na przykład jeśli będziemy robić coś przy barierce, przykładowo, potrzebujemy zalać ten spaw i później go wy, wy, wyszlifować, to dobrze jest troszkę nadlać, czyli dać więcej tego, tej spoiny, żeby po prostu można sobie to ładnie przyszlifować, później zamalować. Myślę, że sami do tego dojdziecie. Jakby ważne jest możliwości względem potrzeb dopasować. Elektrody, których my używamy dzisiaj, znaczy które mamy ze sobą, jest to elektroda rutylowo-celulozowa i elektroda E sześć zero jeden trzy. To są bardzo uniwersalne elektrody do szerokiego spektrum zastosowań. Oczywiście rodzajów tych elektrod jest więcej. Jeśli byście chcieli, żebyśmy powiedzieli Wam o tym coś więcej, dajcie nam znać w komentarzach, ale na dzień dzisiejszy nie chcemy, nie chcemy jakby się na tym koncentrować. Słuchajcie, jak zacząć się uczyć tak najprościej? Kupujemy sobie kawałki metalu, w, nie wiem, na złomie, w, w jakichś punktach z artykułami metalowymi. Oni tam zawsze z reguły mają dużo jakichś takich ścinków, które sprzedają po, te, po taniości po prostu.
Bierzemy i próbujemy względem tego na przykład, co będzie nam potrzebne, jakby w jaki sposób będziemy potrzebować łączyć rzeczy. Weźmiemy sobie na przykład taki kawałek stali pięć milimetrów, potniemy sobie go na równe kawałki i spróbujemy sobie na przykład pospawać to pod kątem dziewięćdziesięciu stopni jedno do drugiego. To będzie fajne ćwiczenie, bo będziecie mogli sobie zobaczyć, jak zachowuje się materiał, czy on się ściąga, czyli czy się przesuwa, czy się rusza. Będziecie mieli jakiś pogląd na to, jak materiał zachowuje się pod wpływem temperatury, pod wpływem łączenia go właśnie z spawaniem. Teraz chyba rzecz, od której tak naprawdę powinniśmy zacząć, czyli bezpieczeństwo pracy przy spawaniu. Z tym akurat nie ma żartów, słuchajcie, to jest wysoka temperatura, jest duże napięcie, więc trzeba jakby do tego podejść naprawdę z głową. Ważne rękawiczki spawalnicze, żeby nie zarabiać wszystkich odprysków na swoje ręce, bo one szybko naprawdę zostawiają ślady. Mamy przyłbicę samościemniającą. Ważne, żeby była taka bajerancka, bo wtedy wiadomo, skill rośnie, jest się lepszym, jak się ma takie <laughs> fajne wrzuty. To oczywiście żart. Chodzi o nasze oczy. Jakby tutaj oczy są bardzo narażone. Przyłbica jest o tyle lepsza od takiej maski, którą my dostajemy w zestawie, że po prostu mamy wolne ręce. Jakby jest nam łatwiej, nie musimy się odrywać, nie musimy się zasłaniać. Przy masce, którą my przykładamy i odejmujemy, przykładamy, odejmujemy, łatwo jest naświetlić sobie oczy, a to nie jest najprzyjemniejsza rzecz. Mamy też takie zwykłe okulary. Możecie zapytać po co? Ano po to, że czasami jakby ten żużel, który zostaje nam na naszym ściegu, spawie, opukujemy, on też może nam dostać się, wiecie, do oczu, a musimy podnieść maskę, żeby widzieć, co robimy, jakby, tak? Więc warto też takie okulary mieć. Do tego jeszcze buty spawalnicze z taką specjalną osłoną, żeby nie popaliło nam sznurówek, a przede wszystkim nóg. Zdarzyło mi się jakby podejść do tego, że tak powiem, na hura i później było tak, że miałem nie dość, że popalone skarpetki, to jeszcze musiałem tańczyć, bo tego się nie dało wyjąć z buta, żeby ten but zsunąć.
No i fartuch. Fartuch, który jest dość długi, żeby jak najbardziej nas zakrywał, żebyśmy po prostu się nie, nie podpalili, w, czy nie oparzyli, jakby można tak powiedzieć. Możemy jeszcze użyć specjalnych rękawów skórzanych, które zabezpieczą nasze ręce, no i identycznych jakby, które się zakłada na spodnie. Mamy nasz pocięty materiał, przygotowaliśmy go sobie. To są takie kątowniki magnetyczne, które są bardzo przydatne jakby do tego, żeby sobie w odpowiedni sposób zamontować właśnie materiał, na którym będziemy chcieli się uczyć. One są bardzo mocne, naprawdę fajna i pożyteczna rzecz. Mhm. Tu możemy sobie ustawiać różne kąty, nachylenia, prawda? O, zaprezentuję. Ustawiamy równo, na tyle, żeby się nasze materiały dobrze stykały. No i będziemy sobie próbować. Słuchajcie, ja to złapię dosłownie w dwóch miejscach, po prostu żeby to było stabilne. Was też do tego zachęcam. Będzie Wam łatwiej, będziecie sobie mogli spokojnie pracować nad swoim spawem. Jeśli byście używali czegoś większego jakiegoś materiału, użyjcie do tego kątowników magnetycznych, będzie Wam po prostu łatwiej. Nasz stół ma pokrycie gumowe, więc musimy to zabezpieczyć jakoś, żeby nam się tu dziury nie powypalały. Więc podłożymy sobie deskę, położymy madełko i na nim sobie będziemy na spokojnie spawać. Jak zacząć takie spawanie? Yy, pokażemy Wam przekrój, yy, jakby taki techniczny, jak to wygląda, ale w najprostszych słowach, gdybym miał Wam to opisać, to jak zaczynacie i chcecie uzyskać łuk, to troszkę tak, jakbyście chcieli zapałką potrzeć yy, draskę, żeby to zaczęło, zaskoczyło, a później, jak już pojawi się ten łuk, troszkę odsuwacie i przesuwacie, tak jakby prowadzicie pod, pod delikatnym kątem te nasze jeziorko, które się tam robi, żeby gazy, które będą jakby pojawiać się na tym, rozprowadzały ten materiał dobrze po całym, po całej powierzchni naszego materiału, który chcemy połączyć. Jak prowadzimy elektrodę i chcemy być pewni, że nasze jakby, e, nasz materiał zostanie dobrze połączony, dobrze jest robić taki U.
Nie wiem, czy to widać, powolutku, po prostu, żeby ten materiał się dobrze rozprowadzał. Jak widzicie, tu mamy nasz spaw. E, nie jest to pewnie spaw, spaw mistrzowski, ale e, uczymy się, staramy się i nie poddajemy. Pamiętajcie, że Wy też jakby na pewno nie będziecie od razu nie wiadomo jakich rzeczy robić, ale podstawy jest szansa, że złapiecie i będziecie sobie mogli spokojnie w domu majsterkować. Najważniejsze, próbować i się nie poddawać. Nieważne, czy ktoś ci będzie mówił tak, czy siak, próbuj i na pewno w końcu jakby załapiesz, o co chodzi. My powoli kończymy. Zapraszamy Was do lajkowania, subskrybowania naszego kanału. Zadawajcie pytania, powiedzcie, co zrobiliśmy źle, co możemy zrobić lepiej. Na pewno to wszystko rozważymy. No i tyle, trzymajcie się.